Buddy, you're a young man, hot man, shouting in the street, gonna take on the world someday. You got blood on your face, a big disgrace, waving your banner all over the place. We will, we will rock you.
Cześć, witajcie! I dzisiaj takie małe oderwanie od plutonowania z grzechem, jeśli chodzi o materiały z gry World of Tanks, dlatego że tych materiałów z grania z grzechem już troszkę było, a uwierzcie mi, będzie dużo, dużo więcej, gdyż mieliśmy dwa takie cykle kilkugodzinne wspólnego plutonowania z grzechem i w wielu częściach to granie będziecie mogli oglądać. Natomiast dziś stwierdziłem, że pokażę krótki taki przerywnik w postaci innej bitwy. Bitwy, która może nie jest jakoś fenomenalnie dobra, ale bardzo mnie, bardzo mnie zdziwił jej wynik końcowy. Jestem w Plutonie z graczem tuitam. Mój plutonowy chciał sprawdzić, jak sprawuje się sto dwanaście po buffie w H D, po zmianach w H D. Oczywiście większość graczy wypowiada się bardzo dobrze na temat zmiany tego modelu do H D. Ja również. Ja oczywiście jako med postanowiłem jechać na górę. sto dwanaście jest całkiem mobilna jak na H T K, więc tutaj mój plutonowy postanowił mi pomóc. Oczywiście zarówno ja, jak i on dysponujemy nie najlepszym opuszczaniem działa, chociaż T trzydzieści cztery trzy został już zbafowany pod tym kątem i nie, zamiast trzech stopni, jaki miał kiedyś, ma obecnie pięć stopni opuszczania działa i uwierzcie mi, ta depresja pozwala już na pogranie. Ogólnie czołg ten po kilku buffach stał się czołgiem grywalnym i od czasu do czasu nawet lubię sobie nim zagrać. Oczywiście daleko mu do typa pięćdziesiątego dziewiątego, daleko mu do tego, żeby powiedzieć, że jest wart swojej ceny i jest to czołg nie wiadomo jak dobry, ale myślę, że nie jest to już najgorszy czołg premium w grze, a za takiego kiedyś uważałem. Niestety tutaj Skoda T V P, Skoda V, pff, ta dedzie, Skoda ósmego tieru trafiła mnie i przebiła, natomiast ja nie mogłem na początku puścić na nią działa, bo tak jak mówiłem, no pięć stopni to też no jest wiadomo, że lepiej niż trzy, ale nie jest to też idealnie. Jak mi wszedł teraz strzał w tą Panterę? Nie wiem, dlatego że pamiętajcie, że parametry tego działa nie są zbyt dobre. Czołg ten długo skupia, jest dość niecelny, no i penetracja średnia wynosząca sto siedemdziesiąt pięć milimetrów też szału nie robi. Generalnie, jeżeli chcecie więcej materiałów o T trzydzieści cztery trzy, to zachęcam Was, żebyście zajrzeli do playlist na moim kanale. Jest playlista z czołgami chińskimi i tam troszeczkę więcej bitew z tym czołgiem w akcji będzie. Jest jeden do zera. Jak widzicie, rozjazd jest całkiem dobry. O dziwo mało czołgów jest na środku. Myślę, że mogło to być spowodowane obecnością tym, że była jedna artyleria w drużynie przeciwnej, ale nieważne. Widzę, że I S postanawia jechać dołem.
Tutaj szybkie porozumienie z moim plutonowym, on, jako, on ma trzymać górę. Wiadomo, że przeciwnicy zobaczyli sto dwanaście, już nie są tacy, tacy pewni, żeby na nią wyjeżdżać, ona jednak swoje odbija. I teraz wraz z Isem tutaj flankujemy tych, te pojazdy. Trzeba też powiedzieć, że mam tutaj dużo szczęścia, bo jest tutaj sporo szóstek, znaczy dwa Cromwelle na szóstkach, Komet na siódemkach i Skoda na ósmym tierze, czyli generalnie czołgi, które nie mają za dużo pancerza i wtedy ta penetracja wynosząca sto siedemdziesiąt pięć milimetrów wcale nie przeszkadza. Zresztą obecnie wot ma raczej dużą ilość pojazdów, czołgów lekkich, czołgów średnich, dużą ilość pojazdów nieopancerzonych, więc też to działo przy odpowiednim losowaniu spokojnie potrafi dawać radę, zwłaszcza jak rzuci nas tak jak teraz, czyli na topkę. Jest pięć do jednego, mamy już ogromną przewagę, sześć do jednego, nawet nie wiadomo, kiedy ta bitwa tak szybko się potoczyła. Teraz zobaczcie, kiedyś pewnie byłoby to niemożliwe, ale wykorzystując nową fizykę przebijam się tutaj koło tego kamienia. Oczywiście wiedziałem, że gdzieś tam z tyłu stoi jak Pantera dwójka, bo trafiła mojego plutonowego, natomiast stwierdziłem, że i tak jest taki wynik, że trzeba zaryzykować. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Wyjazd na lwa, strzał w ruchu. No tu trzeba przyznać, że ten lew tak troszeczkę średniawo ogarnia, co się dzieje, bo już dawno powinien kręcić się nie tylko wieżą, ale i kadłubem, a widać kręcenie zarówno jednym, jak i drugim jest już to dla niego zbyt wiele, jak na grę World of Tanks. No i w tym momencie mamy osiem do jednego, czyli ogromna przewaga, no ale oczywiście jednostronne bitwy w wocie to jest coś już, co teraz jest codziennością, albo szybkie porażki, albo szybki, mocny gwałt na przeciwniku. No cóż, ale w okrętach również takie rzeczy się potrafią zdarzyć, więc to nie jest przypadłość tylko wota, chociaż tu jest to dużo bardziej zauważalne. dziesięć do jednego, zobaczcie, nie minęło jeszcze pięć minut, nawet nie minę, pięć minut nie minęło, tak jak zwykle się a, przejęzyczam, ale dawno nic nie nagrywałem. dwanaście do jednego. Wyjazd teraz widzę, że gdzieś tam stoi Oho, próba przymierzenia V K P po dolnej płycie, weszło, no i teraz ładuję pocisk hit, dlatego że ze zwykłego pocisku nie mam szans przebić Oho, a nie wiem tak naprawdę, czy przyjdzie mi strzelić V K, czy też w japoński czołg ciężki, bo może on się wychylił. Akurat stała V K, dobicie, drugi frag, trzynaście do jednego, jest tam kliker, próbuje uciekać, zobaczcie, no drużyna wroga jest po prostu yy, bezbronna, nie ma co robić teraz już za bardzo, yy, próbuje przymierzyć w Oho, wystaje mu niestety tylko piksel, oczywiście miało to prawo nie być, T trzydzieści cztery trzy dysponuje naprawdę słabą celnością, więc nie ma co się wkurzać, jeżeli w takiej sytuacji te strzały nie wejdą i tak to działo w tej bitwie zachowywało się naprawdę dobrze. Yy, Oho już wie, co go czeka, zaraz będzie miał bukakę. Ja teraz czekam, aż to działo się skupi, dobijam, robię trzeciego fraga, czternaście do jednego, pięć i pół minuty, przekroczone piętnaście do jednego, masakra, szybka bitwa, zobaczmy screeny. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę wpadła kolejna oznaka mistrzowska asa pancernego i nie ukrywam, że byłem dość mocno zaskoczony, dlaczego bitwa trwała niecałe sześć minut, a właściwie około pięć i pół minuty.
Zrobiłem trzy tysiące pięćdziesiąt jeden punktów uszkodzeń, co to jest tak naprawdę żaden rewelacyjny wynik jak na ósmy tier. Do tego trzy fragi i o dziwo dostałem tysiąc trzysta czterdzieści pięć punktów bazowego expa, czyli wynik już całkiem przyzwoity. Oczywiście emeczka za to wpadła. A do moich uszkodzeń i tych trzech fragów na pewno dużą tutaj jeszcze wartość miał, miały uszkodzenia po mojej asyście, które wynosiły prawie dwa tysiące. Przejechane trochę powyżej dwóch i pół kilometra, na czysto zarobione osiemdziesiąt cztery tysiące kredytów i expa ze wszystkimi bonusami tego dnia wpadło cztery tysiące czterysta czterdzieści. Tak naprawdę nie wiem, nie wiem czemu tyle expa, ale marudzić nie będę. Mój plutonowy zrobił na sto dwanaście dwa tysiące dwieście osiemnaście uszkodzeń, był to drugi damage, jeden frag. No i cóż, jak widzicie, dwa chińskie pojazdy premium na topce w pięć i pół minuty spokojnie dały radę na piaszczystej rzece. Tak jak mówię, T trzydzieści cztery trzy po, tych, po tej serii buffów stał się pojazdem dość przyzwoitym. Nie powiem o nim, że jest dobry, ale na pewno nie jest takim szrotem, jakim był. Natomiast ciekawi mnie, jakie jest Wasze zdanie na temat tego czołgu, jeżeli go posiadacie w garażu. Czy gra Wam się teraz dużo lepiej niż kiedyś? W ogóle z tego co widzę, obserwujemy pewien renesans chińskich pojazdów. sto trzynaście stała się lepsza, sto dwanaście dostała również buffa, T trzydzieści cztery trzy w końcu od jakiegoś czasu jest czołgiem nawet grywalnym. Ciekawe, co W G zrobi jeszcze, żeby zachęcić nas do grania tym mało popularnym drzewkiem. Pożyjemy, zobaczymy. Jeżeli materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, bo to pomaga w rozwoju kanału i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!